Cześć, siemano, chcę nakręcić kręcenie mm, kręcenia telefonów. Dobra, pierwszy telefon to Huawei. Huawei Hawaii, yy, nieważne. Telefon działa. O, włączył się. Jego dotyk takie dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć jakoś tak. Modelu nie znam. Mam, to jest Marta. Marta zaproponowała. <laughs> To jest Manta. No, no telefon jak telefon. Myślę, że też takie trochę badziewne, trzydzieści pięć złotych nówka. Trochę to rozwalony. Mogę pokazać, co, co jest pod klawiaturą. Takiego, takiego sreberka, jak klawisz w to uderzy. Jezu, jakość! O. To po prostu telefon um, czuje klawisz. No. No to jest... Um, on działa i nie mam do niego baterii. Ale ładowarkę mam. To jest brojny. Działa w stu procentach. Też myślę, że chiński, dwadzieścia pięć złotych nówka. E, Rozwalony gniazdo ładowania, brak baterii, ale podróba, podróba Nokii. Dlatego, bo ma Snake'a. Nokia do, go tylko miała. I like it. Właśnie, mów, jak mówimy już o Nokii, to więc o niej zacznijmy. Zacznijmy. Świetnie. Yy, dobra. Caskam się jak dwuletnie dziecko, to jest Nokia. Działa, nie mam ładowarki i ma rozwalony ten. Nie chcę tracić minutów filmu. Oj, spa- upadła mi. Bo dziwne ma otwieranie tego. Nokia jak Nokia. Działa. Chryste. Oryginalna. Niepodrabiana, już bateria mi siada. Ale włączę dla was najlepszego Snake'a. Trochę dla was pogram do coś. Jak ktoś nie wie, to steruję się tymi klawiszami. Dobra, nie tracę e, filma. No tak jak Nokia działa, ma ładowarkę, ale zgubiłem. Dobra, Samsung, który już się rozwala. Jest to Samsung bez szybki, rozwalony, z puchłą baterią. Trzyma dziesięć sekund, na ładowarce nie chce wstać.
Ten telefon już mnie wykończył, ale działa. Ty się tam włączaj. Dlaczego czarno-biały ekran? Halo, jakość. Co to jest? Plus. Imponujący uśmieszek. I karta Samsung Mobile. No i widzicie, bateria rozładowana. A ładowałem go na fulla. Wyłącz tego śmiećka. Gdzie on ma klawiaturę? A tu. Dobra, weź to oddal. Następny smartphone to jest Maxcom. Też modelu nie chcę tego. W ogóle po co mam model? Yy, też już wszystko działa. On jest cały sprawny. Cały sprawny, tylko ma mocno uszkodzony w środku ekran. Legenda, którą wspominam najgorzej. We wszystkich telefonach prawie, w kolekcjach są najgorsze telefony. H T C One. Najgorszy telefon, który miałem. Nagrzewał się jak żelazko. Bateria mu padała kosmicznie. Ma, miał mega czuły mikrofon. Aparat najgorszy. Wszystko jak gdzieś było ciemno, to miał um, cały ekran różowy, jak się dało na ciemno, czyli, jak, czyli TikToka nie da się na nim kręcić. On działa, ale baterię ma zepsutą. No bo jest wkurzający już. I to jest, dobra, następny telefon to telefon powietrze. To jest telefon powietrze, jego marka to powietrze. Ma Snake'a, zobaczcie, jak sobie fajnie gramo. Dobra, wyłączę go i odkładam. Dobra. To wszystkie moje telefony. Samsung, Manta, Huawei, H T C, Boyd, nie wiem, Nokia, Nokia, e, Maxcom, Kia. E, zacznijmy. <laughs> Dobra, pa.